Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Bardzo przepraszam za słabą jakość, ale moja aplikacja nie pozwala mi na lepszą jakość. Dobrze, więc zasubskrybujcie mój kanał. Jutro, czy tam kiedyś, się pojawi film, na pewno przed Halloween, czy tam po Halloween, będzie film, jak zrobić sobie sztuczne rany właśnie na Halloween. Więc wpadajcie przed Halloween albo po Halloween. <laughs> Moja mama się właśnie z tego śmieje.
Przed Halloween.
No to przed Halloween będzie film i subskrybujcie i dawajcie łapki w górę i wszystko. A nasza babcia idzie nam właśnie po pomidorówkę. Przyszła. Ale bez pomidorówki? Babciu, zdradziłaś mnie w ogóle. Haha, a nie, dobra. Nie mam się z czego śmiać. Dobra, mamy dzisiaj minus 5 stopni, super! Zobaczyłam właśnie, bo jedziemy.
Minus 0,5.
Normalnie, ale przynajmniej ta nasza zła babcia na... No, o, zobaczcie, ketchup. Miejmy nadzieję, że to jest ketchup. Przylezie tu za chwilę. Już idzie. Już. Już wie. Już wie, gdzie ma iść. Myślę, że z piwnicy pomidorówki nam nie przyniesie. Pierożki chociaż. Pierożki. Pierożki, pierożki, pierożki. Pierożki, pierożki. Pierożki. I 3, 2, 1. O, przyszła. Babciu, pierożki masz mi zrobić. Nie rozumiesz? Masz mi pierożki przynieść, a nie jakąś pałkę. Mam gryźć drewno? Chyba oszalałaś. Nie polecam mieć takiej babci. Nie polecam. Znaczy polecam, bo to jest moja Grażynka kochana, ale jeśli ona nie pomidorówki nie zrobiła, to chociaż żeby w Biedronce kupiła. Grażynko, to nie są żarty, kochana. Muszę wejść, bo ten babsztyn tu za chwilę przyjdzie. Znaczy nie babsztyn, tylko moja babcia, nie? Moja kochana babcia.
A ja ci wskoczę na głowę, Grażynka.
Tak się położył kurwa
Ciekawe, jak szybko tam wlazła.
Alkohol z
Grażynko!
No.
Grażynko, proszę tam przyjść.
Trzeba zaangażować.
O nie. Przydzieliła mi tym. Zostawcie łapkę w górę, naprawdę, proszę. Okej, już trzeci dzień. Nasza Grażynka nie chce nam dać pomidorowej. A tego keczupu z tej szuflady chyba nie zliżę. Ona tu w ogóle nie sprząta. Jeśli chcecie kolejny odcinek z wiecie czym, to piszcie w komentarzach.
Jutro będzie szła, ja wysłałem czegoś tam.
Boż! Boż!
Kurwa umowy.
Grażynko, proszę! Błagam cię, błagam! Zjem pomidorową!
To się
Widzicie? Co to znaczy w ogóle mieć taką babcię? Jakieś darara leci w radiu. Podajcie do mnie
Czyli mnie też nie wysyłają czegoś na czas.
na TikToka.
No to jest ważne, bo to miało iść do wypłaty jakaś kontrola umowy coś tam. Ja nawet nie wiem, kurwa, gdzie jest ta umowa.
Higazidi222111. Dam wam w opisie, jak nie zapomnę.
Tutaj ja nie mam na to czasu po prostu. A prawdopodobnie ona jest wysłana, ta umowa, ale nie wiem, czy wszystkie dokumenty, które dorzucili, czy są skanowane, wątpię, ale nie sprawdziłam tego, bo nie miałam czasu, kurwa, bo mam swój tam zrobiłem telefon, nie?
Widzicie, ja już jestem przekrwiona przez Grażynkę. Pomidorową mi daj, daj mi pierożki. Pierożki.
Dla mnie to wytłumaczyłem.
Ble, ble, ble. O, idzie, idzie, nareszcie. No pierogi masz mi zrobić, nie rozumiesz? Słuchajcie, ona tego nie rozumie, że ona ma mi pierogi zrobić. Ona tego nie rozumie. Głupia jakaś. W tej chwili masz mi zrobić pierogi, Grażyna. Ja ci mówię. I to jeszcze będziesz stać i do mnie pretensje mieć. Nie no, jeszcze że mnie przekrwiowa, to jeszcze mi pomidorowe nie chce zrobić. Jeśli chcecie Evil Nun, piszcie w komentarzu. I dacie łapkę w górę. Chcę być taka popularna jak Dizysowski, ale na pewno nie będę. Więc nic na ten temat, co teraz powiedziałam, nie piszcie komentarza. Bo wiem, że na pewno taka aż tak popularna to ja nie będę. Nawet trochę. Lisowski, jeśli to oglądasz, nie pisz komentarza. Żadnego. No nie dawaj łapki w górę. Proszę. Nie, no wiem, że i tak tego nie oglądasz. Idzie? Idzie? Nie idzie. Jestem przekrwiona przez ciebie, babo jedna. No chodź! Ja cię tu chcę. Nie rozumiesz tego, że ja cię tu chcę? I zobacz, rzuciłam twoim wazonem. I co, pobijesz mnie?
Nie, pewnie nie pobijesz, albo w sumie tak pobijesz, bo ty nie umiesz nic innego zrobić. Ha, cześć Grażyna! I masz za swoje, że mi nie chciałaś zrobić pomidorowej. Zakrwiowuję ci ten cały twój kij. Tak, i coś tam, wiecie, o co mi chodzi. Proszę. Okej, kochani, już po reklamie. Dzisiaj nasz ostatni dzień. Prawdopodobnie już nie żyjemy, nie? Albo raczej krótko mówiąc, tak to nazwijmy. Wrzucimy sobie jej ukochany coś tam. Idziemy, widzicie, już kulejemy od tego bicia. Grażyna, będę ci potem wypominać to. Ona już tu idzie. Sorki, kochani, nie ma już dla nas nadziei. Grażyna, proszę, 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 nie ma się tu. Jedziesz tu. Jedziesz już swoją buźką piękną, już mnie zabijasz, tak? Proszę bardzo, jak mnie wyjęłaś pięknie. Po prostu ci bardzo dziękuję, wiesz.
Ja trochę podźwigałam znowu tymi meblami, to pamiętam dwa, nie do dwa.
Jak, zobaczcie, jak mnie wrzuciła.
Pierdolę.
Normalnie kultury zero. No teraz będzie na mną wisieć i mi kapać tym swoim śliną. Zobaczcie, jak się na mnie wydarła, no. To jest koniec gry, kochani. Game over, po prostu game over, nie? Rozumiecie to? Tak. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę i zasubskrybować ten kanał. O, tu se ten, zaczniemy to. Żeby dać łapkę w górę, zasubskrybować i pamiętajcie, będzie odcinek z Co mi z tym misiem? Z charakteryzacjami na Halloween. Muszę się pośpieszyć, bo za 2 dni jest Halloween, rozumiecie? Za 1, no za 2. Za 3. No tak, to dobrze. Więc ja się muszę z wami żegnać. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować. Ja wam dam link, ja wam dam swoją nazwę na TikToku, więc wpadajcie. Fajne rzeczy, mój pies. Jeśli chcecie filmy z moim psem, to piszcie w komentarzu.
Coś pobłazili, tam Błażej, a
Muszę się jeszcze zorientować, jak tam różne montować filmy. Będę montować, będą fajniejsza jakość, wszystko będzie fajniejsze.
nie wiem,
Będę montować filmy, będą różne te. Jak mi się uda, bo ja sama montuję, więc no. Papatki.